To podsumowanie najważniejszych wiadomości w Radio dziewięćdziesiąt. Arkadiusz Żabka, zapraszam.
Raport reporterów i dziennikarzy w Radiu dziewięćdziesiąt.
Po ukraińskiej stronie granicy czekają wyczerpane kobiety z dziećmi. Czekają od wielu godzin, od wielu dni. To relacja mieszkanki powiatu wodzisławskiego, naszej słuchaczki, która wróciła z Ukrainy. Granicę przekraczała w Korczowej. To, co widziała po ukraińskiej stronie, na zawsze zostanie w jej pamięci. Tam potrzebni są wolontariusze, apeluje pani Karina.
Godzina dwudziesta trzecia w nocy. Po stronie ukraińskiej stało około trzy tysiące osób. To były tylko i wyłącznie dzieci z matkami. Było minus dwa stopnie. Te dzieci były z rodzicami skumulowane w takich grupach po pięćset siedemset osób, które stały na dworze, nie przykrytym w jakimś pomieszczeniu, absolutnie. Dzieci się słaniały na nogach, w śmieciach tonęli stali, z zimna zziębnięci i kolejka się nie ruszała. Jak stałam dwie godziny po stronie ukraińskiej, to żadna matka z dzieckiem nie przesunęła się nawet o metr. Nie było żadnego koca, żadnych kołder, żadnej herbaty, więc ta pomoc jest potrzebna po stronie ukraińskiej. Tam muszą wolontariusze przejść.
Nasza słuchaczka podróżowała z kolegą do Lwowa dziewięcioosobowym busem. Stamtąd mieli zabrać dziecko znajomych do Polski, ale też liczyli się z tym, że pomogą w transporcie kilku innych osób.
Przejechaliśmy troszeczkę dalej, tam jest stacja benzynowa, zaraz za tym przejściem. Na tej stacji dosłownie matki wrzucały nam dzieci do samochodu i prosiły nas, prosiły, żebyśmy im ratowali ich dzieci. Kolega mówi, no, no trudno, no weźmiemy, no ale my jedziemy do Lwowa, tłumaczymy. Nieważne, oni chcą z nami jechać. Zabraliśmy siedemnaście osób do tego samochodu. Chyba sześć osób, taka rodzinka z czwórką dzieci, wracali z powrotem, ponieważ powiedzieli, że nie mają siły. Czwarty dzień są już na tej granicy, bo najpierw szli dość długo i oni już nie chcą do Polski, oni chcą z powrotem na Ukrainę, bo nie mają już siły walczyć. Byli tak zdeterminowani, te dzieci nawet nie płakały.
Mieszkańcy naszego regionu z granicy do Lwowa zabrali też dwóch Ukraińców, którzy porzucili pracę w Gliwicach i jechali do Donbasu, by walczyć. Dom Pielgrzyma w klasztorze w Rudach i dom rekolekcyjny w Nędzy udostępniony uchodźcom z Ukrainy. Na dziś przebywa w nim blisko sześćdziesiąt osób. Ksiądz Jan Rosiek, dyrektor Ośrodka Formacyjno-Edukacyjnego Diecezji Gliwickiej w Rudach, od kilku dni przyjmuje wojennych uciekinierów. Pierwotnie przyjechać miały maluchy z domu dziecka. Ostatecznie trafiły tam matki z dziećmi.
No obecnie mamy tutaj w samym naszym ośrodku czternaście osób, już czekamy na kolejne osoby, które zjeżdżają. Pod naszą opieką jest jeszcze jeden dom rekolekcyjny.
W Nędzy i tam też przygotowujemy posiłki i tam jest ponad te czterdzieści osób też. Także będzie dość spora grupa, którą musimy tutaj objąć opieką.
To jest nie tylko dach nad głową, to jest też opieka medyczna.
Tak, to już się właśnie dzisiaj zaczęło, bo wczoraj w nocy matki przyjechały z dziećmi, bo to już taki profil teraz mamy w naszym obiekcie, że to są matki z dziećmi. No niestety dzieci nie wytrzymują tej podróży bardzo karkołomnej, dość widać zdrowotnie na tym podupadają, także już była interwencja naszych pielęgniarek, które chętnie pomagają i deklaracja służby zdrowia naszej lokalnej, żeby coś się działo, to zaraz są też do pomocy, także na razie jest wszystko pod kontrolą, ale widać, że powiedzmy takie potrzeby będą.
Pomagamy uchodźcom znaleźć pracę, część już pracuje, nie ukrywa ksiądz Jan Rosiek.
Już panie są w pracy, dwie, które są zaangażowane, jeden pan w restauracji naszej.
Gdzie pracują? Gdzie znalazły pracę?
Zresztą one same chciały nie siedzieć bezczynnie, tylko rzeczywiście zabrać się do, do pracy, więc bardzo fajna sprawa. No jednego pana też mamy chętny do pracy i też już policjantami pojechał szukać, znaczy już wyznaczonej pracy, bo szukamy dla niego, żeby se nawet wybrał, póki jeszcze jest możliwość wybrania, bo może być tak, że ten rynek pracy się troszeczkę zaciśnie, ale staramy się wyjść na, naprzeciw wszystkim potrzebom tych ludzi. Muszą zaprzątnąć głowę czymś, żeby nie myśleć tylko o tej tragedii, o tym, co ich spotkało, a jakąś mieć perspektywę taką do przodu.
Otworzył ksiądz drzwi domu pielgrzyma, ale co dalej?
Tak, tak, powiedzieć, tak.
Na jak długo?
Co dalej? No tego, tego nie wiemy, tego nie wiemy. Na razie nie, nie stawiamy żadnej granicy, po prostu na bieżąco staramy się no, realizować te zadania, które przed nami są. No zobaczymy, co czas przyniesie.
Co ciekawe, jedno z dzieci ukraińskich uchodźców zaczęło od czwartku chodzić do przedszkola w Rudach. Miasto Jastrzębie-Zdrój przygotowuje kolejny konwój do partnerskiego miasta Borszczów na Ukrainie. Jastrzębianie przekazali już agregaty, śpiwory, rękawiczki, latarki, baterie, środki higieny osobistej i chemię. Teraz organizowana jest kolejna zbiórka, bo władze Borszczowa po raz kolejny apelują o wsparcie.
Dostaliśmy dwa dni temu kolejny list od władz Borszczowa, które prosiły tym razem o to, by <clears throat> zaopatrzyć ich w apteczki, latarki, buty męskie, skarpety, nakolanniki, ochraniacze na łokcie i pościel. I te rzeczy trafią do mieszkańców, którzy będą zrekrutowani do pomocy służbom mundurowym w obronie ojczyzny. Zatem apelujemy do wszystkich mieszkańców Jastrzębia, że jeżeli tylko mogą, to żeby przygotowali taką apteczkę, w której znajdą się środki opatrunkowe, plastry, gaziki, czy też tabletki przeciwgorączkowe, przeciwbólowe.
Dary zapakowane we worki strunowe należy przynosić do siedziby Straży Miejskiej. Izabela Grela, naczelnik Wydziału Informacji, Promocji i Współpracy Zagranicznej, która wyruszyła na granicę z pomocą, podkreśla, że nieoceniona była pomoc firm, które działają przy granicy z Ukrainą.
Z Borszczowem umówiliśmy się w ten sposób, że spotykamy się na granicy i tam robimy przerzut tych wszystkich naszych przygotowanych darów i agregatów. Jak zawsze w przypadku takich sytuacji zdarzają się komplikacje, ale najważniejsze w tej sytuacji, taki morał jaki płynie, to to, że bardzo pomocni są ludzie, którzy mieszkają przy granicy. Proszę sobie wyobrazić, że wystarczył jeden telefon do hurtowni budowlanej z prośbą o przetransportowanie agregatu. On ważył jedną tonę trzysta pięćdziesiąt kilogramów. I ta firma po prostu stanęła na wysokości zadania i nam pomogła. Właściwie trwało to piętnaście minut. Zupełnie się nie znaliśmy. Kontakt był z Google'a, więc to jest coś fantastycznego.
Transport do Borszczowa na Ukrainie wyruszy prawdopodobnie pod koniec marca, bo miasto Jastrzębie-Zdrój chce zorganizować specjalistyczny samochód do odgruzowywania miasta. To droga pewna na pół wieku, tak podczas otwarcia wschodniej obwodnicy Raciborza mówił o trasie Zbigniew Tabor, dyrektor Zarządu Dróg Wojewódzkich w Katowicach. Niespełna ośmiokilometrowy odcinek ma odciążyć ruch samochodowy w centrum Raciborza.
Z całą pewnością tak. Przyjęliśmy taki system projektowania i wykonawstwa, żeby właśnie nie wracać ciągle na to, co już kiedyś było zrobione. I to jest no, najnowsza tendencja na świecie, biorąc pod uwagę tak zwany cykl życia, że to, co jest tanie na początku, to jest później drogie w eksploatacji. Dlatego też lepiej jest dołożyć troszeczkę pieniążków więcej i w tym momencie rzeczywiście prowadzić tylko pracę bieżącego utrzymania i raz na piętnaście lat wymieniać warstwę ścieralną.
Choć dyrektor Tabor nie chce deklarować dat, jak mówi, jest szansa, że w ciągu dwóch lat ruszą roboty nad następnym odcinkiem drogi regionalnej. Teraz trwają prace projektowe. Budowa nowego odcinka drogi pochłonęła ponad dwieście siedemdziesiąt cztery miliony złotych. Na wysypisku odpadów w Rybniku być może za kilka lat będzie powstawała tak zwana zielona energia. W środę podpisano list intencyjny w tej sprawie. Droga do realizacji inwestycji długa, ale warta, bo z roku na rok problem gromadzenia śmieci jest coraz większy. Rybnik ma być drugim po Koninie miastem w Polsce, gdzie może powstawać centrum przetwarzania odpadów. Dzięki temu otrzymać będzie można wodór, ciepło i prąd, mówi prezydent Rybnika Piotr Kuczera.
Chcemy, aby w jednym miejscu tak naprawdę powstał swoisty kombinat, który właśnie odzyskiwaniem wszystkiego tego, co da się odzyskać, się zajmował. Dzisiaj Unia Europejska wprost mówi o tym, że zielona energia to ta energia, która powinna wrócić do mieszkańca. Z jednej strony, gdybyśmy tego nie zrobili, te opłaty śmieciowe nie kończyłyby się tylko na zakupie towaru, potem na opłacie właśnie za odbiór śmieci, ale dołożylibyśmy trzeci element, czyli tak naprawdę karę, ponieważ nie będziemy wywiązywać się z tego, na co narzuca nas, nam Unia Europejska czy polskie nawet uwarunkowania prawne. Chcemy, aby ta zielona energia wróciła do mieszkańca i mogła być pożytkowana na terenie naszej gminy.
Planowana inwestycja w tak zwaną zieloną energię jest wstępnie szacowana na pół miliarda złotych. Powstaniem inwestycji zainteresowana jest spółka ZEPAK. Jej prezesem jest Piotr Woźny, były wiceminister do spraw smogu. W Koninie udało się jej podobną inwestycję zrealizować. Teraz czas na Rybnik. Skąd ta kwota, taka, a nie inna?
Mamy tą ideę, którą chcielibyśmy tutaj realizować. Wizję tego, jak to centrum tej zielonej energii miałoby wyglądać. Te pół miliarda złotych to jest, to jest ta wartość środków, która nam się tak rysuje jako, jako mniej więcej kosztochłonność tego procesu.
Kto ma dać pieniądze?
Na pewno będziemy rozmawiali tutaj o... Tutaj musimy sobie dokładnie zwymiarować wielkość inwestycji i kosztochłonność, więc z naszego punktu widzenia to jest takie, powiedziałbym, z jednej strony dzielenie się naszymi doświadczeniami, z drugiej strony aktywne budowanie rynku dla rzeczy, które, które udało nam się już w Koninie przetestować i zrobić.
Obie strony dały sobie trzy miesiące na przygotowanie tak zwanej mapy drogowej, w jaki sposób będzie można realizować te inwestycje w Rybniku. A Centrum Zielonej Energii ma powstać między ulicami Tkoczów, Świerklańską oraz drogą regionalną. Kiedy? Nie wcześniej niż w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku.
Więcej na radio dziewięćdziesiąt kropka p l.